Dzień numer 2. Luang Prabang. Idziemy po skuter. Idziemy po skuter, bo pójdziemy sobie na wodospady popływać trochę, pozwiedzać gdzieś poza miastem. Wczoraj spędziliśmy dzień na chodzeniu z rana na morning market, a wieczorkiem sobie poszliśmy na night market. Jeszcze na pewno pójdziemy, to nagram co, gdzie i jak. Pierwszego dnia zawsze tak lubię pochodzić sobie czy coś. Na zdrowie. Dobrze, mordeczki, zróbmy sobie małą prezentację, gdzie byliśmy, jak tam dojechaliśmy i jak długo tam byliśmy. Znaczy nie jak długo byliśmy, ale ile trwała podróż, bo jak długo byliśmy, no to mi się będzie mylić, no nie? Po wylądowaniu w Bangkoku wzięliśmy pociąg do Chiang Mai. On jechał tak długo, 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 8-10 godzin do Chiang Mai tutaj. Z Chiang Mai pojechaliśmy do Pai. Pai jest tutaj. Tutaj pojechaliśmy stopem. Bum, bum. W Pai byliśmy około 7 dni. I z Pai pojechaliśmy do Chiang Rai, tutaj, o tu. Chiang Mai, Chiang Rai. Znaczy się tylko droga nie jest tak jak tutaj widać, ponieważ droga wiedzie tak w dół, czyli trzeba było się cofnąć do Chiang Mai i jechać potem do Chiang Rai. I tu to też trwało około 10 godzin. Następnie z Chiang Rai udaliśmy się autobusem na granicę z Laosem do Huaksej. Tam zostaliśmy jedną noc. Wzięliśmy potem tą łódź. Łodzią popłynęliśmy tak jak idzie rzeka, nie tak jak ta strzałka, tylko rzeka idzie tak jak teraz rysuję. Tutaj 6 godzin płynęliśmy. Po tym, po Pak Beng znowu 8 godzin do Luang Prabang i właśnie tutaj aktualnie się znajdujemy. A ta rzeka szła tak. Tu, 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 tu. I jesteśmy w Luang Prabang. 8 godzin się płynęło. I już dziękuję. Idziemy teraz po skuter. Ceny skuterów, no nie będzie nigdzie taniej niż 150 tysięcy, co w przeliczeniu to około 25 zł. Tak? No, tak. 25 zł. Plus minus. Na baty to jest około 255. No taniej nie ma. Ogółem wszystko w Laosie jest drogie, wszystko jest importowane tutaj. Importowane drogą lądową.
Chiny podobno też przejmują cały Laos. Także ludzie z Laosu są źli na Chiny, że taki wpływ mają na ekonomię. Kip stoi jak stoi. Codziennie się kurs zmienia. Także wczoraj wymieniliśmy pieniążki. 10 tysięcy, bo wszędzie trzeba płacić gotówką, no nie? Wzięliśmy 10 tysięcy batów, bo mieliśmy gotówkę w batach. I kupiliśmy za 10 tysięcy. Pani coś tam smażyła fajnego. Za 10 tysięcy batów wyszło 6,5 miliona kipów. Za pierwszy nocleg 3 miliony 200. Także miliony idą na lewo i prawo, można powiedzieć. Ogółem jak idziesz ulicą, to możesz być pewny, że w końcu trafisz na sklep na wynajem skuterów. W końcu trafisz, no bo jak? Może tu? Tutaj będą skutery? Nie, tu nie ma skuterów. Tutaj przyjechali do banku albo czegoś. Do fryzjera może. Albo zdjęcia paszportowe tam też widziałem, to może jakieś wizy tam wyrabiają. Zdjęcie skutera. For rent, motorbike for rent. No i super. Może będzie ten szary albo ten. Zapytamy się. You have motorbike? Which one? This? Working, everything okay? How much?
150,000.
110 or 125?
No, 110.
110, okay. Nationality Polish. Polish, Polish. Republic of Poland. Poland, yeah.
Oh, Poland. Oh, okay.
Say hello. Say hello.
Hello.
Thank you. See you tomorrow.
Okay.
Idziemy przez las do wodospadów. Ale czuję, że jest od cholery ludzi, bo skuterów to było chyba ze 100 na parkingu. No i zaszliśmy. Jak słychać, są wodospady przede mną, już je widzę. Już są znaki, uwaga, głęboko. Nie wchodzić, jak nie umiesz pływać. A jest dokładnie 1,80 m głębokiej wody. Tak to wygląda, plus minus. Pierwszy wodospad. Tu się kończy i tam jest.
A tam fajnie wygląda, bardzo fajnie. Zaraz tam podejdziemy. Mamy ten wodospad. Była może sekunda zastanowienia się, czy wchodzimy, ale nie, idziemy jeszcze wyżej. Ładnie ogółem, bardzo ładnie. A tą rurą tutaj jest doprowadzona woda. Jest doprowadzona woda do tych wodospadów. No bo jakoś musi spływać, nie? Skąd się musi brać ta woda? Taka ogółem moja teoria. Podobno źródełko czy coś, ale... To będzie ta rura. No patrzcie, jak pięknie. Przez to, że idziemy tym skrótem, takim trekkingowym, bardziej takim, no nie wiem, czy pod turystów, no nie, no dla tych, co bardziej lubią wyzwania, bo czasami jest stromo, czasami trzeba po gałęziach ten wychodzić. No ale no to tak wygląda, no nie? Ale przez to, że tak idziemy, no to w ogóle tutaj ludzi nie ma. W ogóle 0, 0. Jak wcześniej się przejmowałem turystami, że będzie ich od cholery, tak tutaj widzę, że jest przepięknie, pusto, no nikogo tutaj nie ma, nie? Tu już można wejść, posiedzieć sobie w wodzie i naprawdę ochłonąć. Wodospady wodospadami. Idziemy, idziemy i w końcu taki widok. Na moje oko ponad 3 metry. Mamy miejsce. Jest słonko, jest gdzie usiąść i nie ma ludzi. I tutaj nikt nie marudzi. <laughs> Ogółem powiem tak. Jakby człowiek nie chciał chodzić, bo zimno, to i tak musi, bo zakładając czapkę o tak, miałem tu okulary i mi wpadły do wody. Są gdzieś tam. Widziałem tylko, jak coś leci, a co to było, to nie wiem i podejrzewam najgorsze. To będę musiał tam zejść i szukać. Po drodze z czego? Z wodospadów zatrzymaliśmy się, był jakiś elephant camp. I proszę bardzo, tutaj już słonie pracują na siebie. Ludzie ich wykorzystują, żeby sprzedawać wycieczki na słoniach. Siedzenie mają, proszę, jak go stuka po głowie. Ha. Nie. Powiem ci, że na bank tam były szczęśliwsze. W Chiang Maiu. Jest środa, nie wiem, który dzień. No tak, dzień trzeci w Luang Prabang. Jest bardzo ładnie. Ogółem znajdujemy się na końcówce takiego, jakby nazwać?
No tak, na końcówce miasta. Poczekaj, powtórz jeszcze raz, bo ładnie to powiedziałaś, do kamerki teraz.
Na zakolu rzeki, która oplata to miasto.
Tak, już wkleję zdjęcie, zobaczcie, jak to wygląda. Patrzcie, jak ci młodzie. Zapytam się, ile mają lat, wariaty. Hello. How old are you? How old? Your age? 10, 5? Dobra, proszę, ile masz lat? Tutaj, patrz, młody.
ເຈົ້າອາຍຸຈັກປີ ເຈົ້າອາຍຸຈັກປີ 11
11. And you can go on this. Ride.
ໄດ້ລະ
Patrz, i teraz tak, możesz jeździć skuterem?
ສາມາດຂີ່ລົດໄຟຟ້າໄດ້ ໄດ້ Yes.
This one? Yes? Super. Super. Na razie, bye bye. Bye, bye, bye. Tu wam coś ciekawego pokażę. Właśnie na tym brzegu tutaj rzeki Mekong znajduje się knajpa o nazwie Obama Coconut. Tutaj pierwszy raz amerykański prezydent przyjechał i spróbował kokosu. I właśnie wybrał tą knajpę. Ciekawe, czy wtedy też się nazywała Obama Coconut. I to było właśnie pierwszy raz po wojnie, żeby amerykański prezydent odwiedził Laos. O, tam jest nawet wycinek pana Baracka. I właśnie wybrał sobie to miejsce na spróbowanie kokosu. Taka ciekawostka. To teraz znajdujemy się tutaj na nocnym bazarze, przy nocnym markecie. Bardzo spokojnie, cicho i wszystko widać, no nie? Ale ogółem do czego dążę? Dążę do tego, że tak wygląda przez dzień, a tak wygląda wieczorem. Żarcie i SIM karty.
Wagwanji. I ogółem jesteśmy w fińskim markecie w Laosie i zobaczymy, ile rzeczy kosztują dla porównania, nie? Miotły, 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 taka o miotła 100 tysięcy przez 5, nie? Że 100 tysięcy to będzie 20 zł. No tak, przez 5 tysięcy dzielimy. No, tak, dzielimy cenę przez 5 tysięcy, 200 tak naprawdę. No, łoki, takie konkretne, no to masz 240, 380, 410, 310. A jaki jest najtańszy wok? Najtańszy wok? A to już jest taka chyba zwykła patelnia 250. Wieszaki. Wieszaki, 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 wieszaki. 35 tysięcy, czyli co, 7 zł. Takie śmieszne małe. Tylko że to są małe, nie? Zobaczyłem, patrz wujek, 35 tysięcy za Stanleya. 8-metrową. 7 zł. To jest dobra cena. To jest bardzo dobra cena. Co my tu mamy? A takie o, takiej o nieznanej firmy 47. Znaczy no nieznanej, ja nie znam tej firmy, Bazo, ale Stanleya są dobre rzeczy, nie? A nie wiem dlaczego to jest 160. A, dziad sobie tak poprzesuwały. No właśnie, czyli Stanleya tak naprawdę 8-metrowa 160 tysięcy. No to 32 zł. Coś w tym stylu. Kłódki. Taka porządniejsza 100 tysięcy, 20 zł. W takim razie piłeczki do tenisa 95 tysięcy. Ciasteczka jakieś na promocji za 15 tysięcy, czyli 3 zł takie coś. O, jeszcze podwójne pakowanie, fajne. 3 zyta. Lejsy na promocji 11 tysięcy, czyli około 2 zł. 2 z czymś. Co my tu mamy? Takie śmieszne pakowanie. To będzie parówka. Parówka za 5500, czy za złotówkę. O, parówki pojedynczo opakowane. A to co to będzie? Salsa są? Coś większego? No chyba. Z lwa. Za 56. 11 zł. Drzemy. Dużo 120. Masz ile? 24 zł. 24 zł taki. No ale tu masz też za 40 tysięcy. Za 8. Takie ciasteczka 29 tysięcy. Czy jakieś 6 zł.
Paczka wód 31 tysięcy, czyli co? Około 6 zł, tak 6 takich tych, czyli jedną złotówkę, nie? Dobra, dobra cena. Aks ile kosztuje? 65, czyli jakieś 13 zł. 13 zł, takie małe do samolotu 27. Najtańsza 26 tysięcy z tego co widzę, czyli znowu 5 zł. Spoko, chyba tanio, nie? O, są też małe tubki za 2 zł. Mówię, że póki świeże wszystko w głowie,
Tak.
można opowiedzieć o bombach w Laosie.
Można.
Pomiędzy rokiem 64 a 73 wieku XX,
Wink, wink. Anno Domini.
tak, czyli zaraz po II wojnie światowej, jak Amerykańcy postanowili zaatakować Wietnam, to do Wietnamu rzeczy wjeżdżały przez Laos. Amerykańcy dogadali się z Wietnamem. Znaczy tak, czy się dogadali. Ogółem mieli powiedziane Amerykańcy, że w Wietnamie nie mogą bombardować. Nie mogą bombardować w pobliżu świątyń, bo to są święte miejsca. To Amerykańcy sobie postanowiły, dobra, to my bombardujemy waszą drogę dostaw, czyli przez Laos. Tak, bombardowali Laos i do dzisiaj Laos zostaje najbardziej bombardowanym krajem na świecie. Z czego jak bombardowali przez te 9 lat, zrzucili 2 miliony, czajcie, 2 miliony ton bomb, z czego 240 milionów to były małe bombis, tak to nazywają. Jak zrzucali bombę, to w środku tej bomby znajdowały się około 400, 500, 600 mniejszych bomb.
Takie jak pięść męska.
Taka jak męska pięść, co jak ta wybuchała, to jeszcze miała amunicję dookoła, nie? I rozrywała wszystko. I ogółem co do Laosu to było tak, że Laos mogli cały bombardować. Także gdzie się dało, tam rzucali. I do dzisiaj szacuje się, że jest 80 milionów niewypałów w ziemi. On jeszcze jest.
I bum! Nie ma czapki. Dlaczego bomby były takie niebezpieczne, a dalej są niebezpieczne? Kochanie, wiesz dlaczego ci powiem, że są dalej niebezpieczne? Ponieważ są z wysokiej jakości stali i zawierają miedź. A że ludzie w Laosie są biedni, to wystarczyło kupić ten wykrywacz metalu za 12 dolców i iść na polowanie z rodziną.
Wykrywacz metalu.
Tak ludzie robili. Cena za kilo to było chyba 7000 kipów? Nie wiem dokładnie ile, ale tak, mamy gdzieś zdjęcie, już wklejam zdjęcie.
Mamy gdzieś zdjęcie.
Ale jak ktoś trafił na jackpota, taką bombę nie wypał, co ważyła 300 kilo, to dostawał 12 milionów. 12 milionów za taką bombę. Całoroczne, a 2/3 wynagrodzenia farmerskiego. Do dzisiaj się edukuje dzieci, jak się zachowywać, jak się znajdzie bombę, czego nie robić, żeby od razu odpowiednie służby zawiadomić, najlepiej swoich rodziców i oby nie byli chętni, żeby szybko zarobić i łatwo. Tylko powiadomili ci rodzice właśnie służby z tego muzeum. Bardzo fajne, polecamy.
Malutkie.
Malutkie, tak. Tak naprawdę jeden pokoik.
Bardzo, bardzo konkretne jakby.
Dokładnie. Intensywny.
Esencja esencji.
Dokładnie. Esencja esencji w jednym pokoju zawarta, potem był sala kinowa. O, pan siedzi na bombie. Ostro. I tam na zewnątrz też były bomby. Ha. No. Na szczęście w naszym rejonie tutaj nie było wiele wybuchów, ale na północy i szczególnie na południu, wzdłuż granicy z Wietnamem, tam to jest od groma, no nie? I jeszcze na pewno od groma nieznalezionych. Także rząd zakazał sprzedaży i skupowania metalu. Ale to wiadomo, kto co robi po bokach. Wdrapaliśmy się na szczyt góry Fusi, żeby zobaczyć zachód. I inni ludzie mieli ten sam pomysł.
Siema, siema. Summa summarum to mogę wam w sumie pokazać, jak drzwi naszego pokoju. One się już zamykają od środka, także nikt teraz nie otworzy. Tutaj mamy wyjście na zewnątrz, nikt nie może wejść. Cały ten taras jest dla nas tak naprawdę. I w sumie tak wygląda ten. Tu masz pokój jeden, drugi, łazienka i trzeci pokój. Tak wygląda nasz hostel. Jest ktoś tutaj w kuchni? Śmieszne jest to, że są zielone banany, a można je jeść. I tu jest. O, jest na recepcji. Tu można sobie usiąść, pograć w szachy, telewizor oglądać, może na macie poleżeć. Tam siedzi ten pan recepcja. A tak wygląda na zewnątrz. Mówią, o, tu jest jeden but, a drugi jest tu. One codziennie gdzie indziej idą. Po chacie chodzi się bez butów. Taki o, fontanka. Tu można przyjechać skuterem. A tu co drugi wieczór mamy kolację. Bardzo fajne. Bardzo fajne. I się nazywa La Casa de Jardín. O. Dzisiaj okrągła data i uroczystość i świętowanie. Pierwszy miesiąc nasz w podróży. No, a wydaje się dłużej. Znaczy, czy się wydaje dłużej? Nie. Bym powiedział, że dokładnie wydaje się, jakby miesiąc minął. No. Nie powiedziałbym, że jakoś się dłuży czy coś, tylko że tak, że miesiąc. No. Kochani, jest tłusty czwartek i tu mamy po 5000 wszystko. Nigdzie indziej nie było pączków, ale jakimś cudem wracałem do domu i znalazłem pączki, kupiłem 4. Proszę bardzo, po 5000, czyli po złotówce. Super, pięknie. Jedziemy je skonsumować.